Gdyby miało nie być jutra, kupiłbym czterdziestkę piątkę, naładował magazynek i zajebał komuś portfel. Zgarnął cały hajs, jaki miał na koncie i wyjechał nową karierą z salonu Porsche. Kupił dwa bilety na Majorkę albo do Meksyku, ale wcześniej bym odjebał kilku typów i patrząc jak pociski rozrywają im aorty, uśmiechnął się i któremuś napluł w mordę. Hej, i walnąłbym kilka Danielsów z lodem. Chuj z prawem jazdy i chuj z tym samochodem. Śmignąłbym dwie paki po jakiejś wiejskiej drodze, zapalił jointa, a później utopił wóz w jeziorze. Może zadzwoniłbym do ciebie z budki, mówiąc, że zależy mi na tobie i jestem smutny i mam w bagażniku kierowcę taksówki, którą porwałem razem z nimi, stoi na dole z flaszką wódki. Wziąłbym łyka i o nic nie pytał, pocałowałbym cię w usta, by poczuć smak życia. Odwrócił się, przyłożył sobie lufę do skroni. Gdyby miało nie być jutra, tak właśnie bym zrobił. I jeszcze wcześniej pobrałbym kredyt z banku i przegrał na wyścigach konnych resztę hajsu i do jutra byłbym martwy. I kurwa przyrzekam, chyba to zrobię, bo jutro nic mnie nie czeka. Ej, na pochybel wszystkim, bo jutro z tego nie będzie już nic. Jutro z tego nie będzie już nic.
Stoję sam na sam z życiem i muszę coś zniszczyć.
Ej, na pochybel wszystkim, bo jutro z tego nie będzie już nic. Jutro z tego nie będzie już nic.
Przegrajmy wszystko i przestańmy istnieć.
Jeśli jutro byłoby wątpliwe, piłbym tequilę, później dałbym kelnerce jej największy napiwek. Posypałbym kreskę i zwinął dwusetkę, wciągnął i wreszcie poczuł dobrze przez chwilę. Naładowałbym berettę i zapalił kohibę i zastrzelił komendanta, bo pierdolę policję. Później wziąłbym tamtą kelnerkę za zakładniczkę i mówiąc, że jest wolna, dał jej w prezencie walizkę, a w niej moją polisę i milion w setkach, które wcześniej bym wyjebał z banku, mordując szefa, i wychyliłbym szklankę Jacka Danielsa. Gdyby miało nie być jutra, to jest druga wersja. Później wyjechałbym eską z salonu Merca, ładując cały magazynek w pana prezesa. Wcześniej tańcząc jak wariat na masce C L S-a, później wsiadłbym i uciekł na bezludne przedmieścia. Wcisnąłbym gaz i nie martwił o nic, jadąc w ciemności przez las wyłączyłbym reflektory. Zadzwonił do ciebie mówiąc, że jestem zmęczony, przeładował broń i przyłożył lufę do skroni. I jeszcze wcześniej łyknąłbym trochę walium i przegrał na wyścigach konnych resztę hajsu i do jutra byłbym martwy. I kurwa przyrzekam, chyba to zrobię, bo jutro nic mnie nie czeka.
Pochybel wszystkim. To jest ładny toast, co?
Za to z tobą wypiję.
Ej, na pochybel wszystkim, bo jutro z tego nie będzie już nic. Jutro z tego nie będzie już nic.
Stoję sam na sam z życiem i muszę coś zniszczyć.
Ej, na pochybel wszystkim, bo jutro z tego nie będzie już nic. Jutro z tego nie będzie już nic.
Przegrajmy wszystko i przestańmy istnieć.
Ej, na pochybel wszystkim, bo jutro z tego nie będzie już nic. Jutro z tego nie będzie już nic.
Stoję sam na sam z życiem i muszę coś zniszczyć.
Ej, na pochybel wszystkim, bo jutro z tego nie będzie już nic. Jutro z tego nie będzie już nic.
Przegrajmy wszystko i przestańmy istnieć.